Pokazałam Wam wczoraj różne zakończenia tonu pierwszego, ale dziś warto zobaczyć, jak to wykorzystać w praktyce. Pokażę Wam dziś melodię psalmu responsoryjnego. To będzie akurat psalm na Wielki Post. Będę wysławiał Twoją sprawiedliwość. Jest to refren typu A, gdzie mamy refren na Będę wysławiał Twoją sprawiedliwość. Ta melodia może być również wykorzystana, zastosowana dla refrenu typu C. I tutaj mam też taki przykład refrenu. Gdy grzechy wspomnisz, któż się z nas ostoi? Inaczej się tutaj układają akcenty, ale melodię można podłożyć. I zaśpiewam teraz ten psalm. To jest psalm z Wielkiego Wtorku na melodię tonu pierwszego, ale w każdej zwrotce zaśpiewam inne zakończenia. Oczywiście, że później śpiewamy wszystko tak samo, natomiast chcę Wam pokazać, że jest właśnie taka możliwość. Posłuchajmy. Będę wysławiał Twoją sprawiedliwość. W Tobie, Panie, ucieczka moja. Niech wstydu nie zaznam na wieki. Wyzwól mnie i ratuj w Twej sprawiedliwości. Nakłoń ku mnie swe ucho i ześlij ocalenie. Będę wysławiał Twoją sprawiedliwość. Bądź dla mnie skałą schronienia i zamkiem warownym, aby mnie ocalić. Bo Ty jesteś moją opoką i twierdzą. Boże mój, wyrwij mnie z rąk niegodziwca. Będę wysławiał Twoją sprawiedliwość. Bo Ty, mój Boże, jesteś moją nadzieją. Panie, Tobie ufam od młodości. Ty byłeś moją podporą od dnia narodzin, od łona matki moim opiekunem. Będę wysławiał Twoją sprawiedliwość.
Moje usta będą głosiły Twoją sprawiedliwość i przez cały dzień Twoją pomoc, bo nawet nie znam jej miary. Boże, Ty mnie uczyłeś od mojej młodości i do tej chwili głoszę Twoje cuda. Będę wysławiał Twoją sprawiedliwość. Na początku każdej zwrotki rozpoczynałam od inicjum, ponieważ traktujemy refren jak antyfonę. Zawsze po refrenie rozpoczynamy od inicjum. I zwracam uwagę też na te dodatkowe nutki, których czasami w nutach nie ma, ale one muszą się pojawić, aby nam się zgadzały akcenty. Spróbuję może tutaj zaśpiewać ostatni werset, będziemy wiedzieć, o co chodzi. Boże, Ty mnie uczyłeś od mojej młodości. Nie tak, ponieważ wtedy akcentujemy mojej młodości. Musimy pójść wyżej wcześniej o jedną sylabę. Boże, Ty mnie uczyłeś od mojej młodości. Pamiętajmy o tym, żeby zachować te akcenty, bo bardzo często zdarza się, że kantorzy śpiewają pod włos, bo w nutkach tego nie ma, albo nie zwracają uwagi na to, że po prostu tak nam się w tym momencie akcenty wybijają. Ta melodia jak najbardziej jest do wykorzystania przy refrenach typu A oraz typu C właśnie w Wielkim Poście.